Brzany przyjeżdżamy na poprad. Piękna ryba, piękna walka. No, pochodziła, pochodziła, dała mi tu trochę do wiwatu. Wracaj.
Cześć. Witajcie na kanale Salar Fly Fishing. Dwa lata temu, ponad dwa lata temu mm, opublikowałem shortsa takiego z nimfami na brzany. Ale temat łowienia brzan jest niezwykle popularny w ostatnim czasie. Coraz więcej ludzi te brzany łowi i coraz częściej dopytujecie o te nimfy na brzany. W związku z powyższym postanowiłem przygotować taki zestaw nimf na brzany. Te nimfy podzielone są na dwie części. Jedna część to są nimfy, które mocujemy jako skoczek, a drugie, trochę większe, cięższe, to nimfy, które stosujemy jako muchę kierunkową. Zestaw zapakowany w pudełko trapera z uszczelką i taki zestaw możecie kupić u nas w sklepie. A jakie tu się znajdują muszki i co wybrałem, to zaraz Wam pokrótce opowiem, tak żebyście wiedzieli, co założyć nad wodą, no i żebyście mieli to, dokładnie to, co potrzeba. A trochę te wzory dopracowaliśmy, trochę zmodyfikowaliśmy w stosunku do tego, co pokazywałem Wam dwa lata temu, także jest tu też troszkę nowych rzeczy i o tym Wam zaraz opowiem. No więc co my tu mamy w tym pudełku? Wziąłem sobie taki wskaźnik ze stosiny bażanciego pióra i pokrótce opowiem Wam, co w tym pudełku mamy. Jest tak, ta część to są nimfy przeznaczone na skoczka, czyli na tą górną muszkę. To większe, cięższe są nimfy na muchę kierunkową. Oczywiście ten podział jest umowny, bo czasem jeśli będziemy mieć bardzo głębokie miejsce, to czasem sięgniemy tego typu nimfę założymy na skoczka, a największe, najcięższe założymy jako muchę kierunkową. I odwrotnie, na bardzo płytkich miejscach może się okazać, że jako muchę kierunkową zastosujemy taką z główką trzy do trzy i pół milimetra, a na skoczka założymy coś jeszcze mniejszego z główką dwa i pół do trzy milimetry.
Bo ten ciężar nimf musimy dobrać oczywiście do miejsca. Jak pewnie wiecie z filmu o tym, jak złowić brzanę, istotne jest to, żeby cały czas mieć kontakt z dnem, żeby czuć w trakcie prowadzenia to stukanie nimfą o dno. I jeśli mamy głębokie miejsce, no to musimy założyć większe, cięższe nimfy. Jeśli mamy miejsce płytsze, no to zastosujemy te troszkę lżejsze i mniejsze nimfki lżejsze założymy wtedy na skoczka. Co się znajduje w tym pudełku? No to zacznijmy od much kierunkowych. Mamy tutaj takie brązki z czerwoną dupką. Bardzo, bardzo dobry wzór są brązki z pomarańczową główką. One się sprawdzają, jak woda ma troszkę więcej zawiesiny, to wtedy warto po takie nimfki z jaskrawą główką sięgnąć. Klasyczna brązka ze złotą główką. Oczywiście mamy tutaj hydropsychę. Te są z piórkami C D C, które no, w ostatnich latach w nimfach są coraz bardziej popularne, dają naprawdę sporo życia, łapią takie mikrobąbelki powietrza, dzięki czemu ta muszka wygląda bardzo naturalnie. Tutaj są w wersji zarówno na srebrnej główce, jak i na y, główce black nickel. Ten black nickel sprawdza się zwłaszcza w słoneczne dni, kiedy jest prześwietlona woda, to warto sięgnąć po takie bardziej stonowane główki. No i oczywiście mamy te muszki tutaj z rozmiarami główek od cztery i pół, pięć, aż po takie byki typu pięć i pół milimetra na wolframowe pięć i pół milimetra, żeby sięgnąć do tych najgłębszych miejsc. Ten wzór, no to znany Wam oczywiście pojebus, czyli mucha z ucha zająca przewinięta pomarańczową, yy, pomarańczową nitką. Świetny wzór, bardzo uniwersalny. Sprawdza się nie tylko na brzany, ale również na pstrągi, na lipienie. Klasyka, czyli Parkinsony. Mamy je tu w wersji też ze złotą główką, jak i z główką pomarańczową i z główką black nickel. Tak jak wspomniałem, tam gdzie woda ma trochę zawiesiny, czy jest przymącona, no to warto sięgnąć po takie pomarańczowe główki. Jeśli mamy słoneczny dzień, wodę krystalicznie czystą, to często lepsze rezultaty dają takie główki stonowane właśnie typu black nickel. Tu mamy jeszcze coś nowego. Są to mopy, to tak zwana krówka i tutaj mamy główkę w czarnym macie, na taką właśnie na ostrożne ryby, na prześwietloną wodę. Mamy taką kremową muszkę, no ta świetnie imituje chruściki, sprawdza się praktycznie przez cały sezon. Mamy również czarną, też na prześwietloną wodę, ale co ciekawe w wodzie z zawiesiną, ta z pomarańczową główką też się potrafi sprawdzić. No i mamy domkowe chruściki, ta To też bardzo dobry wzór, tutaj w wersji z czarną główką black nickel. A jeśli chodzi o muchy na skoczka, wzory mamy trochę podobne, ale zdecydowanie mniejsze, lżejsze. Brązki z pomarańczową główką, brązki ze srebrną główką i taką malutką czerwoną dupką. Hydropsychę w wersji zarówno z główką black nickel, jak i z główką srebrną. No i coś nowego, czyli eksy. O nich też opowiadałem Wam w osobnym filmiku i tutaj mamy w wersji różowej z główką pomarańczową, w wersji różowej z główką złotą. To samo mamy w wersji pomarańczowej z pomarańczową i ze złotą główką. I one są tutaj na, na główkach czwórce trzy i pół, trzy i pół czwórka. Tu jest dokładnie tak samo, także mamy trzy i pół milimetra i cztery milimetry. Możemy je potraktować na płytkiej wodzie jako muchę kierunkową, a na głębszej dołożyć jako skoczka. No i mikromopki to jest to, co ja bardzo lubię. Są to niezwykle skuteczne muchy na brzany, na świnki, na lipienie, ale również na pstrągi. To jest kapitalny wzór. Sprawdził mi się w wielu wodach i to, e, zarówno w Słowenii, na Słowacji, jak i na Dunajcu, Sanie czy na rzekach pomorskich. To są naprawdę kapitalne wzory. No i to pudełko gotowe, zapakowane, takie, żeby pójść nad wodę, ruszyć od razu i mieć na co łowić. Możecie kupić u nas w sklepie. Jest to zestaw much na brzany, zestaw nimf na brzany. Naciskamy, otwieramy. No i mamy tutaj czterdzieści pięć muszek, tak żeby było i co urwać, <laughs> i żeby było coś na zapasie. Także naprawdę z czymś takim śmiało można ruszać nad wodę, bez względu na to, czy brzany będziecie łowić na Popradzie, Dunajcu, Sanie, Wiśle czy jakichkolwiek innych rzekach. Polecam i zapraszam Was do subskrypcji kanału Salar.